Ludzie byli spalani na stosach, byli krzyżowani, byli torturowani, dlatego że przyznawali się do Chrystusa. Ale dzięki naszym poprzednikom, właśnie tym męczennikom, my mieliśmy zaszczyt w pewnym okresie swojego życia usłyszeć Słowo Boże. I kochani, nigdy byśmy nie usłyszeli Ewangelii, gdyby ci ludzie nie oddali życia. To byli ludzie, którzy nie zawahali się nawet do śmierci, nawet w najgorszych okolicznościach swojego życia, nie zawahali się mówić: Jezus jest moim Panem. Nigdy się nie wyprę Chrystusa. I było takich wielu. Nawet pierwsi nasi apostołowie byli też biczowani, byli męczeni, ale moc Ducha Świętego, która w nich działała, sprawiała, że nikt nie był w stanie ich złamać. Nikt. Kochani, uwierzcie w Jezusa Chrystusa. On jest drogą, prawdą i życiem. Jezus da ci siłę. Jezus da ci moc, da ci błogosławieństwo z nieba. Nigdy nie będziesz taki sam. Jego oferty są ofertami naprawdę najwspanialszymi, jakie istnieją. Oferty Chrystusa są dla każdego człowieka, nawet dla najgorszych grzeszników. Może bardzo dużo grzechów zrobiłeś w życiu i myślisz, że nie jesteś godny. Dobra nowina jest taka, że nikt z nas nie jest godny. Nikt. Nie ma ani jednego człowieka, który by był godny przyjąć coś od Boga. I dlatego przyszedł Jezus, który przelał krew. I krew Jezusa daje nam dostęp do Ojca. Każdy, który uwierzy, zostanie obmyty krwią Jezusa i natychmiast jego grzechy są przebaczone. I teraz po przebaczeniu grzechów przez krew Jezusa możemy mieć relację z Bogiem Ojcem. I to jest Ewangelia. To nie jest Ewangelia, że my będziemy sprawdzać, kto z nas jest najlepszy, najbardziej święty i wtedy będziemy mówić, że o, ja mam zaszczyt z Bogiem rozmawiać. Ewangelia jest Ewangelią taką. Nikt nie jest godny, ale każdy, kto przyjmie krew Jezusa, Jego ofiarę na krzyżu, będzie zbawiony. Krew Jezusa otwiera drzwi, których nikt nigdy nie zamknie. Dlatego, kochani, oferujemy wam przyjęcie osobiste Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i wtedy Duch Święty zstępuje na człowieka. My za chwilę odejdziemy z tego miejsca, za jakieś 2 godziny. Może nigdy się więcej nie spotkamy, ale Biblia mówi, że Duch Święty zostanie i będzie wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. On już będzie z tobą na zawsze. Twoja przyszłość będzie niebiańska. Będziesz doświadczał życia, o jakim nawet nie da się marzyć, ani sobie wyobrazić tego.
To Jezus jest drogą, prawdą i życiem.
Pogadali, a to nasi
Osoba, żywy Bóg, On jest życiem.
cięższy jesteśmy.
Życie w Bogu ma inny wymiar.
Ciężko
Ono jest zakorzenione poza przestrzenią, poza czasem, ale jest w miejscu, w którym sam Bóg jest. Życie wieczne to poznanie jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa, którego posłał. Życie wieczne to relacja ze Stwórcą, to doświadczanie życia Boga w tobie i działania Boga przez ciebie. Religia to wykonywanie martwych czynności, a wiara i życie z Bogiem to doświadczanie samego Boga. Jest różnica. Na świecie są tysiące religii i żadnej z nich nie stworzył Bóg. Gdy Jezus przyszedł na ziemię, podważał wszelką religijność.
To nie ma ulotki.
Bóg nie stworzył religii, ale Bóg stworzył życie i dał Jezusa, aby przez krew Jezusa każdy człowiek mógł doświadczać życia.
Ulicę Wólnicką. Wólnicką 2, to jest równolegle z Zakrzewską.
Dlatego my was błogosławimy, modlimy się, żeby wasze serca przyjęły żywego Boga i moc, moc Ducha Świętego, taka moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych, moc, której grób nie jest w stanie zatrzymać.
Tak, sztuki. To jest taka.
Oferujemy wam życie osoby zmartwychwstałej, czyli przejście ze śmierci do życia przez Jezusa Chrystusa.
Ludzie biegają, prawda?
Ta oferta jest bardzo atrakcyjna.
Swoje życie,
Świat może złożyć ci wiele ofert, które wyglądają dobrze, ale ostatecznie one wszystkie jak słoma będą spalone i znikną. A oferta Jezusa nigdy nie ustanie i ona jest wieczna, zarówno tutaj na ziemi, jak i w niebie. Żadne siły, żadne moce nie są w stanie tego ci już odebrać, ani tego zatrzymać. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Jezus jest Panem i On jest jedyny, który jest godzien wszelkiej chwały i czci. Amen.